Cześć, witam Was wszystkich ze studia Gali Rallycrossu. Dzisiaj podsumowywaliśmy sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Moim pierwszym gościem dzisiejszego dnia, wieczoru jest Artur Dąbrowski. Artur ścigał się w klasie R X dwa. Artur, twoje puchary tutaj leżą na stoliku razem z modelem. Chyba udany sezon, co?
Bardzo udany. Tutaj widziałem właśnie, jak była prezentacja, że miałem najwięcej zwycięstw w ogóle wśród uczestników wszystkich, razem z jednym kolegą, mieliśmy po pięć wygranych. Także uważam, że bardzo dobrze sezon poszedł. Jak na debiutanta, to uważam, że tym bardziej bardzo dobrze. Na początku chłopacy mówili, żeby pójść do R X jeden, że niby będę jakiś tam poziom reprezentował, ale dla mnie to było coś nowego. W ogóle pierwszy raz miałem kontakt z X V-ką, z jazdą po takiej nawierzchni, także ja nie wiedziałem, na co mnie stać, więc wolałem sobie spokojnie od R X dwa zacząć i, i, i przebrnąć przez ten jakiś tam jeden sezon. No ale widać, że, że się opłacało brać udział w ogóle w tych zawodach. Fajne trofea, dobre wyniki, no i awans.
Gratulacje, Artur, bo faktycznie twoja rywalizacja ze Szczepanem była niesamowita. Rozstrzygała się w sumie do ostatniego biegu, więc miło się to oglądało i fajnie, że te emocje towarzyszyły wam do, do samego końca. Ale Artur, słuchaj, mam do, do ciebie inne pytanie, bo my w sumie znamy się, odkąd zaczęliśmy się bawić w modelarstwo. Także to już niedługo będzie szósty rok, jak, jak jeździmy razem po różnych zawodach. Jesteś doświadczonym zawodnikiem, róż-, w swojej stajni masz wiele modeli. Jak ogólnie oceniasz zabawę w rallycrossie? Czy to jest coś, co można polecić znajomym, innym osobom, dzieciom?
Znaczy, dla mnie się osobiście bardzo fajnie jeździło. Powiem szczerze, że chyba nawet lepiej niż Bagusem jeden osiem. Yy, fajna, zróżnicowana nawierzchnia, są przyczepne fragmenty, gdzie po prostu sobie jedziemy na pełnej przyczepności i, że tak powiem, na okrągło. Są też te fragmenty posypane piachem, że można sobie tym driftem pójść i trochę trzeba panować nad modelem. Także uważam, że jest bardzo fajna frajda właśnie z jazdy. Yy, Ciężko się wyprzedza, bo jest dosyć wąsko. No pewnie to jest jakaś skala jeden dziesięć, pewnie to tak jest dostosowane pewnie ta skala do odpowiedniej właśnie tak, do takich rajdów. No ale jest, jest ciężko po prostu z wyprzedzaniem. No i to też rallycross, czyli też kontaktowa y, sprawa, dużo jakichś tam, y, że tak powiem, może fauli jest, ale, ale i tak uważam, że, że zawodnicy sobie super radzili. Nie było aż tak, tak dużo chyba takich przypadków, żeby ktoś tak sfaulował, żeby ktoś mógł stracić, nie wiem, typu tytuł mistrzowski albo coś takiego, nie? Albo wygrał w finale, no chyba takich, takich sytuacji nie było. Także ogólnie się super bawiłem i jak najbardziej polecam. Dzieciaki też, może mój syn pojeździ, zobaczymy, w Bogusach startuje, zobaczymy, czy da się namówić na X V-kę. Także będę go na, jak najbardziej namawiał.
Okej, słuchaj, jest taka akcja sezonu, którą wspominasz sobie, tak wracasz wspomnieniami do niej? To jakieś wydarzenie takie z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego?
No <laughs> ci powiem, że jest i to jest ostatni bieg ostatniego finału, gdzie oby ten filmik, kolega tu mi podesłał filmik, po prostu oglądałem go już nie wiem ile razy, analizowałem, gdzie ze startu wyszedłem po prostu pierwszy. Na, na pierwszym łuku ktoś mnie tam chyba uderzył i spadłem na czwartą pozycję, pojechałem Jokera, że po to, żeby sobie wszyscy się tam powiedzmy po, Potłukli, a ja sobie go spokojnie przejadę. No i to dawało mi sytuację taką, że, że potem miałem tą kontrolę przebiegu i na każdym okrążeniu ci, co przejeżdżali Jokera, ich mijałem. Potem z Mariuszem y, mieliśmy tą y, rywalizację, no i wyszedłem na pierwszą pozycję i to mi dawało tytuł mistrzowski. I praktycznie pół okrążenia przed, y, finał, przed końcem biegu, czyli pięć i pół okrążenia przejechane, miałem ten tytuł <laughs> i niestety już Tomek mnie tak naciskał, już była taka presja, że po prostu za dużo dałem gazu, zrobiłem obrótkę i, i, i strat, strata, nie? Pół okrążenia przed końcem, no to jest, to wspominam, już mówię, ten filmik tyle razy oglądałem, że <laughs> ale jakoś nie mam takiego, że, że zawaliłem, no fajnie się to ogląda, że właśnie, to, że z czwartej pozycji jak się przebijałem, byłem pierwszy, tam w tym biegu tak naprawdę wszyscy byli na pierwszej pozycji, oprócz Tomka, który wygrał bieg. Czyli w międzyczasie, że tak powiem, nie?
Tak, pamiętam dokładnie to wydarzenie, faktycznie bieg był niesamowity. Artur, słuchaj, bardzo Ci gratuluję tego sezonu. Zdobyliście pierwsze miejsce z Kacprem drużynowe e, i indywidualnie drugie miejsce w klasie R X dwa. Sezon e, udany. Widzimy się w przyszłym sezonie, będziesz startował?
Oczywiście będę startował, uważam, że mieliśmy fenomenalną nazwę, ale coś mi się zdaje, że rozbijesz nasz team, bo <laughs> raczej teraz jak po awansie do R X jeden będziecie startowali razem, więc <laughs> chyba będę musiał szukać sobie nowej nazwy i nowych, nowego współteamowca. <laughs>
No dobra, słuchaj, to dzięki Artur, e, gratulacje, do zobaczenia.
No cześć również.